Hello, my name is Renata. My channel is called Learn Polish with Renata. Today I'm going to give you some phrases. Let's start. Ludzie, zwierzęta, ptaki, robaki, ryby, ślimaki, żaby, żaba, foki, muszle, sieci, łódź, plaża, wydmy, sand, pta, piasek, wyspa, półwysep, boja, latarnia, rośliny, kamienie, nurkowanie, stwory, meduzy. Let's repeat again. Ludzie, zwierzęta, ptaki, robaki, ryby, ślimaki, żaby, żaba, foki, muszle, sieci, łódź, plaża, wydmy, wyspa, półwysep, boja, latarnia, rośliny, kamienie, piasek, nurkowanie, stwory, meduzy. Let's translate it. Ludzie, people. Zwierzęta, animals. Ptaki, birds. Robaki, insect. Ryby, fish. Ślimaki, snails. Żaby, frogs. Żaba, frog. Foki, seals. Muszle, shells. Sieci, fishing net. Łódź, boat. Plaża, beach. Wydmy, sand dunes. Wyspa, islands. Półwysep, peninsula, boje, buoy. Latarnia, la, lighthouse. Rośliny, plants. Kamienie, stone. Piasek, sand. Nurkowanie, dive. Stwory, cratures. Meduzy, jellyfish. Let's repeat again in Polish. Ludzie, zwierzęta, ptaki, robaki, ryby, ślimaki, żaby, żaba, foki, muszle, sieci, łódź, plaża, wydmy, wyspa, półwysep, boja, latarnia, rośliny, kamienie, piasek, nurkowanie, stwory, meduza. Thank you very much.